Witam serdecznie. Do dzisiejszego programu zaprosiliśmy panią magister Janinę Martyniuk-Nieśmiałowską, która jest neurologopedą. Jasiu, powiedz nam dokładnie, kim jesteś, jak, jak się nazywa po prostu twoja specjalność?
Tak, jestem magistrem pedagogiki specjalnej, jestem logopedą i jestem też neurologopedą. Skończyłam też, ym, ym, skończyłam też kierunek typowo medyczny, ponieważ zrobiłam specjalizację z dziedziny neurologopedii w klinice foniatrii i audiologii w Poznaniu.
Jak słyszymy słowo logopeda czy logopedia, to nam się kojarzy z małymi dziećmi, które mają problemy z mówieniem słowa R albo seplenią, albo tam jakieś są problemy takie mm, werbalne. Natomiast jak dodajemy do tego neuro i zaczynamy myśleć o dorosłych, to już się robi bardziej poważnie. I powiedz nam, Joanna, jakimi chorymi, w jakich chorobach się zajmujesz głównie w swojej pracy?
Są to osoby chore, które przeszły udar mózgu najczęściej. Są też osoby po różnego rodzaju operacjach neurochirurgicznych, po wypadkach komunikacyjnych, z chorobami, z chorobami neurodegeneracyjnymi oraz osoby na przykład, u których coś zadziało się w mózgu, na przykład guzy mózgu, bądź, bądź też jakieś tętniaki, czy też inne, inne problemy, które spowodowały, że doszło do zaburzenia komunikowania się z tymi osobami, bądź też zaburzeniami mowy.
Problemy. Znaczy nie będę ukrywał, że nas w tej chwili najbardziej interesuje sytuacja, kiedy chory ma zdiagnozowaną chorobę Parkinsona. Choroba Parkinsona, choroba neurodegeneracyjna. Co takiego się dzieje u chorego, u którego zdiagnozowano chorobę Parkinsona, że wkracza do akcji, mówiąc tak bojowo, neurologopeda?
Dochodzi, w tej chorobie dochodzi do osłabienia mięśni krtani, mięśni gardła, mięśni języka, mięśni artykulacyjnych, podniebienia miękkiego gardła. I w tym momencie mowa chorego, mowę chorego charakteryzują takie zaburzenia oddechowo-fonacyjno-artykulacyjne.
E, które powstały w wyniku uszkodzenia jąder podkorowych, prążkowia i gałki bladej.
Krótko mówiąc, chory idzie do sklepu i o coś prosi ekspedientkę. Ekspedientka mówi, może pan, pani głośniej?
Tak.
Może pan, pani wyraźniej?
Tak. Dokładnie.
I co się dzieje z chorym? No chory stres, już samo wyjście z domu, te zakupy, a jeszcze jak usłyszy no, takie prośby, polecenia, to jeszcze bardziej się denerwuje i ta jego mowa jest coraz bardziej, coraz mniej wyraźna, coraz cichsza i dlatego chorzy unikają takich wyjść.
Tak.
No a też nikt nie ma napisane na czole, mam chorobę Parkinsona.
Do...
Jak sobie z tym radzić?
Tak, dokładnie. W tych, w chorobie Parkinsona występują zarówno zaburzenia artykulacyjne, jak i zaburzenia fonacyjne, zaburzenia prozodii, czyli takiego brzmienia, właściwości brzmieniowej mowy. Występują też taka prozodia ekspresyjna jest bardzo silnie zaburzona, czyli ten komunikat nie jest jasny dla osób, które słuchają tej osoby. Zostaje prozodia ekspresyjna, emocjonalna jeszcze względnie dobrze zachowana, natomiast są też i chorzy, u których nawet i ta prozodia emocjonalna jest bardzo osłabiona.
Zachowana.
Z powodu uszkodzenia jąder podstawy, które odpowiadają za, za ruch, dochodzi też do tego, że mamy albo przyspieszoną tą mowę, albo też mowę bardzo mocno spowolnioną. Więc dla osoby słuchającej rzeczywiście nie zawsze komunikat tej osoby jest jasny. Mamy też zwiększoną taką długość pauz w wypowiedziach. Mm, oprócz tego jest też spowolnienie reakcji u tych osób.
No tak, czyli jak słyszą pytanie, to zanim sobie tam w mózgu, że tak powiem, po, jak to się mówi popularnie, po zwojach to pytanie przejdzie, no to chwilę potrwa i to z reguły to jest dłużej niż normalnie.
Tak, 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 tak. Niż normalnie i czasami osoby te są jak gdyby, to znaczy nie każdy potrafi poczekać na tą odpowiedź, albo sam sobie odpowie, albo po prostu przechodzi do innego, innego jak gdyby zadania. Jest też spontaniczność, inicjatywa tych osób zaburzona, trudność w rozumieniu złożonych takich konstrukcji językowych, metafor. I tutaj jak sobie radzić? Na pewno pracować. Oprócz tego jeszcze, że są te problemy, nakładają się też problemy z pamięcią. Więc bardzo często te osoby wychodzą.
Szczególnie tą krótkoterminową.
Tak, tak, ta krótkotrwała pamięć, tak, tak.
Krótkotrwała, nie terminowa, tak, krótkotrwałą.
Krótkotrwała pamięć jest po prostu zaburzona i bardzo często te osoby idąc, oprócz tego, że mają problem z wysłowieniem się, z, z komunikatem, Zapominają, gdzie idą i po co idą.
Gdzie idą? To jak w tym dowcipie, jeżdżę coraz szybciej samochodem, żeby nie zapomnieć, dokąd jadę.
Tak.
Dlatego przestałem jeździć samochodem.
Tak, dokładnie.
Moja żona, która no, diagnozę ma jedenaście lat choroby Parkinsona, ale no, ćwiczy. Jeżeli chodzi o, o głośność mówienia, nie ma problemu, ale ona całe życie śpiewała. Śpiewała w chórach, śpiewała w chórze w szkole muzycznej, potem na uczelni sześć lat i była poza tym nauczycielką.
Tak. Tak.
Ja nieraz rozpoznaję, jak poznaję kogoś, szczególnie no, kobiety, bo kobiety głównie są nauczycielami, to jak one mówią głośno i tak wyraźnie, to mówię, a czy pani jest nauczycielką? No tak jestem, a skąd pan wie? No bo, bo tak pani mówi. Więc to ćwiczenie aparatu mowy, które było przed diagnozą, teraz jakby owocuje.
Tak.
Ale ci, którzy nie mieli z takim, nie mieli takich doświadczeń, mają naprawdę duże problemy.
Mhm. Tak. Ja poznałam panią Jadzię i rzeczywiście jedenaście lat choroby Parkinsona. Jestem bardzo, jest, po prostu widzę, że, że te, te wszystkie u innych osób występujące objawy u pani Jadwigi występują w znikomym stanie. Ale właśnie trzeba wziąć pod uwagę to, czym dana osoba zajmowała się w swoim życiu. Pani Jadzia bardzo dobrze ma wyćwiczony tor oddechowy. Ten właściwy tor, tor oddechowy jest, jest właśnie wynikiem śpiewu i, i ciężkiej, ym, ym, ciężkich ćwiczeń, które wykonywała w swoim życiu. Oprócz tego była nauczycielką, więc też często mówiła do, do, y, do swoich uczniów, y, wykorzystując przy tym y, odpowiednią, odpowiednio, odpowiednią wysokość głosu. Także te, to wszystko, co robiła wcześniej, w bardzo duży sposób wpłynęło na to, jak funkcjonuje w chwili obecnej.
No tak, ale ćwiczenia, które też wykonuję oprócz no, neuro, neurologopedycznych ćwiczeń, czyli ćwiczenia na przykład fizjoterapia z tańcem, gdzie są jakby pewne kroki, które trzeba powtarzać, no to one też wymagają pracy, pracy mózgu.
Tak, tak.
To nie są ćwiczenia, których naprawdę nie zalecamy, może tylko na lekkie wzmocnienie mięśni, na przykład rowerek stacjonarny. No. Jest to dobre, żeby, żeby sobie łydki i uda poprawić, ich, ich, ich prężność i siłę. Natomiast y, najważniejsze są takie ćwiczenia fizjoterapeutyczne, które też włączają pracę mózgu, prawda?
Tak, dokładnie, ponieważ Są to zaburzenia ruchowe. I zaburzeniem ruchowym też jest mowa, więc ona podobnie jak, em, em, podobnie właśnie jak inny ruch, jak taniec, wymaga tych ćwiczeń.
No tak, podobnież żeby się człowiek uśmiechnął, to trzydzieści sześć mięśni jest potrzebne do tego, żeby, żeby, żeby uśmiech.
Tak, tak.
Natomiast y, ci, którzy no, chorują, czy mają, opiekują się chorymi, wiedzą, że z czasem u chorych na chorobę Parkinsona twarz robi się tak zwana maskowata i, i tu ta, taka hipominia, taka maska i, i to jest właśnie też spowodowane tym, że osłabiają się mięśnie i za tym idzie właśnie też problemy e, logopedyczne.
Dokładnie. Tak. Tak zwana hipomimia. Mhm. Tak, bo to jest osłabiona artykulacja właśnie wynikająca z zaburzonej pracy mięśni twarzy. Stąd mamy tą hipomimię, natomiast ona w bardzo znaczący sposób wpływa na sposób wypowiadania e, głosek, ale nie tylko, ponieważ e, również na e, połykanie, na ruchomość artykulatorów w obrębie jamy ustnej. Więc tutaj mamy nie tylko tą artykulację, ale bardzo często włączają nam się też problemy z połykaniem e, pokarmów. E, u części pacjentów stwierdza się dysfagię. Może nie u tych pacjentów, u których jest tak zwany klasyczny parkinsonizm, ale u pacjentów, u których występują e, atypowy, czyli parkinsonizm plus coś jeszcze, na przykład, na przykład jakieś zanikowe sprawy, to wtedy właśnie bardzo często mamy do czynienia z dysfagią, czyli zaburzeniami połykania. Pacjenci trafiają na oddział pulmonologiczny z powodu zachłystowego zapalenia płuca. I tutaj dochodzi do niedotlenień i takich różnych innych spraw, które skutkują no, złym rokowaniem na przyszłość.
Niecałe pięćdziesiąt procent chorych na Parkinsona ćwiczy z rehabilitantami, fizjoterapeutami.
Tak, czterdzieści sześć procent, jak mówią statystyki.
Natomiast, dokładnie, natomiast dwa do trzech procent chorych ćwiczy z neurologopedami.
Tak, tylko i wyłącznie.
Tylko, czy to jest spowodowane czym? Że jest tak mało neurologopedów, którzy się zajmują chorobami neurodegeneracyjnymi?
To znaczy,
Czy jest tak mała świadomość?
tak. Pacjent, jak zauważam, pracując z tymi pacjentami, przede wszystkim zwraca uwagę na to, że ma problem z poruszaniem się. I dla pacjenta najważniejszą rzeczą jest jak gdyby odbudować ten, ten, to, to, tą utraconą funkcję. Natomiast na, na, tak, najważniejsze jest chodzenie.
Najważniejsze jest chodzenie.
Jeżeli będę chodził, to będę żył, będę samodzielny.
Natomiast e, tak naprawdę to rodzina pacjenta zauważa dopiero te problemy, ponieważ to my nie możemy się porozumieć z tym pacjentem. Ten pacjent z nami porozumiewa się i wydaje mu się, że to jest...
Znaczy może inaczej, na zewnątrz się nie potrafi porozumieć, natomiast w domu, jak jesteśmy z nim tak długo, kiedy ta choroba się posuwała, to już jakby ten jego język, ten metajęzyk rozumiemy i po prostu nie zwracamy na to uwagi, że jest jakiś problem.
Tak. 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 Zaczynamy zwracać uwagę dopiero wtedy, kiedy język kto, ktoś obcy, bądź ewentualnie jest taka sytuacja, że nie rozumiemy komunikatu.
Ktoś obcy zwrócił na to uwagę.
Komunikat został tak uproszczony, że my tak naprawdę zaczynamy zgadywać i zaczynamy się denerwować i w tym momencie zaczynamy szukać ratunku, najczęściej u...
No właśnie. I już jest za późno.
A to już jest za późno, ponieważ w tej chorobie e, nie można jak gdyby e, odbudować czegoś. Można tylko zahamować ćwiczeniami, zahamować szybkość rozwijania się tych zmian.
Tak jak nie można poćwiczyć na zapas.
Nie można.
Przed nagraniem rozmawialiśmy, że jesteśmy w przededniu Świąt Bożego Narodzenia, że według mnie, żeby chorzy powinni święcić te święta ćwicząc. Ja stoję na takim stanowisku i od lat to mówię, że w momencie, kiedy jest diagnoza, ma pani, pan chorobę Parkinsona, jest wypisana pierwsza recepta, to powinna się zacząć fizjoterapia.
Tak.
Szeroko pojmowana i ustawiona z czasem do indywidualnych potrzeb każdego chorego.
Tak.
I cały też problem polega na tym, Joanna, że nie można online pracować z chorym, niestety. Że nie możemy usiąść, o tak jak tutaj ciebie, ustawić sprzęt i nagrać twoich ćwiczeń, bo ty musisz widzieć interreakcję.
Tak. Tak, bo każdy pacjent jest indywidualny, każdy pacjent ma inne objawy i trzeba po prostu rozpocząć od tych najbardziej zaawansowanych, a jednocześnie ćwiczyć te, które i tak pogorszą się z biegiem czasu.
Czyli jak idziesz na spotkanie z chorym, to tam masz jakiś plan pracy, ale ten plan pracy bardzo często jest modyfika- modyfikowany w trakcie ćwiczeń, bo widzisz, że trzeba w innym kierunku pójść, że...
Tak. Zmieniam. Tak. Dokładnie.
że, że...
To znaczy pacjent, każdy, wiem, jakie są objawy Parkinsona, ale to nie jest tak, że u każdego pacjenta one wystąpią. Więc w pierwszym, na pierwszych takich spotkaniach dokładnie sprawdzam, jakie objawy już wystąpiły i modyfikuję swoją terapię odpowiednio do przez siebie zauważonych problemów. Na pewno, na pewno są pewne Y, ćwiczenia, które muszą być, z uwagi na, na tą chorobę muszą być ćwiczenia mimiczne, czyli te ćwiczenia, które y, tą hipomimię jak gdyby troszkę rozładują, które te ćwiczenia artykulacyjne, mimiczne, które spowodują, że ruchomość artykulatorów będzie większa.
Ale powiem... Mhm.
Natomiast pozostałe muszę dobrać odpowiednio do każdego pacjenta.
Ale powiedz mi, bo znam parę osób, kolegów, koleżanki przede wszystkim, moich dzieci, które skończyły logopedię i nie pracują w swoich zawodach. Dlaczego to? Czy to jest taki trudny zawód? Czy w szpitalach nie ma, bo to i dzieci, i dorośli, i, i to no jest mnóstwo tej pracy. Przecież naprawdę, że ja na, trzeba było się natrudzić, żeby, żeby, żeby z, z, dostać kontakt do ciebie i poprosić o, o to, żebyś chciała ćwiczyć z Jadwigą. Naprawdę w Lublinie no w końcu jest i Uniwersytet Medyczny, i U M C S, na którym też są te, te kierunki, a jest tak trudno. Powiedz mi, dlaczego, dlaczego, dlaczego tak jest?
Zawód logopedy na pewno jest zawodem trudnym. Praca z dzie- większość osób, które kończą ten kierunek, wybiera pracę z dziećmi.
Bo są efekty szybsze.
Są szybko efekty, to są y, takie sytuacje, kiedy po prostu zaczynam pracować z dzieckiem i wiem, że w ciągu pół roku wyprowadzę to dziecko i te zaburzenia jak gdyby już minie i zapomniemy o tym, y, o tej sytuacji. Natomiast szpitale, w szpitalach, w szpitalach y, jest taka mentalność, że nas, y, nas logopedów tam nie ma wielu.
No, szpitale to... Jak jest?
W takim dużym szpitalu jak szpital, na którym ja pracuję, pracuje jeden logopeda i jeden, i jeden logopeda na jedną drugą etatu, czyli mamy półtora etatu na cały szpital.
W którym pracujesz? A jest oddział neurologii i kiedy nie, nie było pandemii, to była rehabilitacja, oddział rehabilitacyjny.
Ludzie mają pro- neurologii i tak, tak, jest jeszcze oddział dzienny rehabilitacyjny.
I udarowy.
Tak, tak, dokładnie, więc, więc ym, osoby, które kończą ten kierunek, niekoniecznie mają też możliwość zatrudnienia się w tym, w tym, w tym zawodzie, tak, żeby skończyć, ym, żeby skończyć, ym, tak, e,
To też zniechęca. Żeby mieć takie uprawnienia jak ty masz, to ile lat się musiałaś uczyć? Cio, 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 cio.
dziewięć, jedenaście, piętnaście.
Yy, piętnaście po maturze.
Tak, piętnaście lat.
Sami Państwo widzą, żeby pomagać innym w naprawdę w fachowy sposób, trzeba się uczyć. Ale wierzcie mi, że bez takich osób jak Joanna, życie chorych z chorobą Parkinsona i innymi chorobami naprawdę byłoby trudniejsze. Także jeżeli tylko jest taka możliwość, szukajcie neurologopedów, proście ich o wsparcie, o pomoc, o pracę z chorymi. Naprawdę to się opłaca. Serdecznie dziękuję, dziękuję Ci, Jasiu, wszystkiego dobrego Ci życzę na te święta Bożego Narodzenia, na Nowy Rok, oby był lepszy, oby był inny, bardziej spokojny, żebyśmy wrócili do...
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardziej spokojny. Żeby chorzy bardziej śmie- śmiale przychodzili i, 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 i podejmowali tą terapię, ponieważ czas ucieka, a to nie, czas nie jest dla nich dobrym sprzymierzeńcem.
Dokładnie, dokładnie. Szczególnie taki czas, jak, jak, jak mamy obecnie.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.